Proszę Państwa, jako niepokonany, proszę zobaczyć, walczę o swoje prawa, odcięto mi już 13 dni prąd. Miałem mini manifestację w biurze tutaj. Przyniosłem im, proszę Państwa, śmierdzące jak diabli mięsa, proszę zobaczyć. To jest tutaj mielone. Ryby, które gościu łowił w rzece w Kaliszu, tam na Szałe, na zbiorniku Szałe. Tu masę z mięsa, nie tylko. Śmierdzi jak diabli. Od wczoraj to prowadzę. Jutro próbuję zrobić coś innego. Proszę Państwa, produkują podobno jeziora, góry, lasy, prąd, podobno może galaktykę też, czy planety produkują. I produkują też padlinę. Ja niezwyciężony. Przyjechałem z Paryża, odcięto prąd i wszystko zmarnowano. Zasoby, które były w chłodziarkach, w lodówkach. Puszczam to na YouTube. Ja niestróżony wojownik, proszę. Widzieliście rybki? O, rybka lubi pływać i być mrożona. No a ta ryba jeszcze nie śmierdzi jak to mięso. Mięso jest nie do wytrzymania. Nasmrodziłem im w urzędach, dzisiaj mnie znieważono, powiedziano dziad cholerny czy pierdolony jakiś obok tam w drugim gmachu. Jestem w Sieradzu.